To zaczynamy. Zoltan ucieka.
Da. O! Nie, nie frizuj bestii. Tak mi spadł na głowę.
Bo mogliby naprawić tego buga, bo generalnie. Lori, wszystko ok? Poza tym, że ten? Czy ma HDC jakieś, czy coś?
Sufit pierdolno, upadł mi na głowę.
A sufit się zjebał, no. Dobra, ja pójdę Zoltana przesunuję. A wy tam jeden niech będzie bestia, trzeci niech tam Loriego podniesie. Dobra, Zoltan zniknął, tak czy inaczej. A, tak. Nie stunować. No, nie ma kto za bardzo.
Kurwa.
Sufit na głowę znowu. Uwaga, bestia szarżuje. O, udało się elegancko.
Małpa mi spadła.
Okej, sorry.
Co on tu cały czas do tej kulki włazi?
Dobra, te kulki spadną. Ja bym się raczej skupił na tym, żeby Lori ich mógł złapać po prostu we dwójkę tym swoim.
Nie frizuj teraz. Czarodzieju nasz.
Mhm.
<laughs> Wiem, są tu na...
No, gruby się napalił.
Błagam, ostudzę jego zapał. On go... Dobra. <laughs> Już podaruję sobie pewien komentarz, który właśnie chciałem poczynić. Nie stunuj! Nie stunuj! Atreyu!
Może wyjdźmy z bomby?
Aha, najlepiej by było.
Co, z czego wyjść?
Z tych baniek.
Kurwa. Ale dostałem w cymę troszkę. Bardzo bym się nie chciał na wirek Zoltana naciąć.
Aha. No i fajnie, teraz freeze wchodzi, widzę.
W miarę.
Nie.
Łysy ucieka.
Zepsuł się.
Dobra, to róbmy tak, że jak ten gruby trzyma któregoś i to Lori nie może stunować wtedy, to ja będę przy tym stunował tego, pula. No ile będzie gdzieś tam w okolicy, uwaga, bo on tutaj swoją imprezę robi. Nie no, z baniek trzeba ten. Kurde. Nie stunuj.
Sorry.
Dzięki. Spoko, i tak mam overpower odpalony, tylko nie chciałbym, żeby mi małpa zdążyła spaść.
No teraz tak ciężko, bo atakuje jednego z nich tylko. Ciutkę za daleko od siebie.
No to ty się skupiaj na Zoltanie, to w ogóle to jest twój priorytet. Jakby grubego w ogóle nie...
Tak, wiem, wiem.
Teraz nie stunuj grubego na pewno.
Łysy z głowy.
Łysy z głowy to?
Z bańki można powiedzieć.
<laughs>
Puszczaj, chamie jeden.
That ability is not yet recharged.
Okej. Sorry za tego zgona.
Spoko. No dobra, elegancko poszło tutaj, bym powiedział. To idziemy next.
Owszem. Już, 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 już.
Co, wystartujesz czy nie startujcie? Tylko sobie tam kliknę parę razy.
Mhm. Dobra, powiedz, kiedy będziemy furia.
TT, na stary Tristram tam już masz przy tym wejściu praktycznie, czy z waypoincie obok.
Mhm. K, R, D.
Dobra, to ja idę na Magdę. Jak ostatnio.
To weźmy tutaj szkielecika do tyłu.
Tak. Magda miała inne plany. Zapomniała, że mieliśmy dzisiaj randkę.
Olała cię.
Uwaga, uwaga. O.
No.
Kurde, trochę się popsuło.
O kurde. W sumie freeze będzie.
Tych much strasznie dużo tutaj lata.
Nie, nie. Te muchy mnie zjedzą to. No, niestety.
Dobra, dobra, jest okej, jest okej. Została Fira. Tylko postaraj się, Lori, w miarę tak frizować Kinga, żeby on nie przylazł tu do mnie, bo to wtedy się robi po prostu zamieszanie. No właśnie, tak jak teraz.
Tak jak teraz?
Mhm. A w miarę moich możliwości staram się, nie?
Dobra, to wszyscy do tyłu i on przyjdzie do nas. Dobra, jest.
Jakkolwiek to wygląda.
Dobra, spoko, mam ją.
Wywiad najbliżej Kinga właśnie.
Mhm. Uwaga, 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 uwaga.
Spoko. Dobra, znowu go stąd wyciągnijmy.
Uwaga. <laughs>
Ojej, dobra. Oto Lori, frizuj, frizuj.
No Lori musi go przytrzymać, a ty, Reals, musisz podnieść tego, innej opcji nie ma. Ja nie mogę Magdy puścić.
Jesteś podniesiony. Nie musisz mówić takich rzeczy.
Znowu na pełnych obrotach. Nieważne.
<laughs> No i Marda dostaje solo.
No, bo musiałem trochę ten, Magda się zdenerwowała.
That ability is not yet recharged.
Rachunków nie chcieli zapłacić, czy co?
Najwyraźniej nie w takie miejsce, jakiego się spodziewała, że zabiorę ją na randkę, poszliśmy.
Paliła mi trochę tam pod dupą podłogę.
Kino jest zbyt mainstreamowe w tym momencie.
Ja wiem właśnie. A King jest u mnie?
O, laser.
Madziu! Aha.
Dobra, to dawać do tyłu, żeby on... O, dobra, mam go u siebie już.
Fajnie, fajnie, zostawiliście mi tutaj jakby trzy przyzwoitki. Dobra, Magda i tak ma bańkę już, idę do was.
Uwaga, uwaga.
I got this.
I will not do that.
Puszczamy.
Mhm, już się chyba nie schodzi.
That ability is not yet recharged.
No.
Okej, to niech wyjdą.
Ja muszę odbić teraz małpę.
W sumie taka
O.
sama kolejność jak wcześniej.
No.
O. Podniosłeś, Lori?
I must wait to use that ability.
Nie.
Super, podnoś.
Rejoc, weź, ja przytrzymam. Przytrzymam ją.
Okej.
Okej, tutaj laser
Uwaga.
Uwaga, laser.
tutaj. Chodźmy, chodźmy, ją stąd zdejmijmy. No i elegancko. A królowi wchodzi Fir?
Nie.
Właśnie, jak mi się wydawało.
Tylko Magdzie. Z wszystkich uberów.
Uwaga, laser. I jeszcze trochę.
Nie bijcie jej z łaski swojej z tyłu, jak ja ją próbuję wyfirować z tego miejsca.
HP nie schodzi.
Mhm.
Puszczamy.
Omg.
Dobra, ten laser mi tu się nie pasuje.
Omg.
<laughs> O, dwa razy muchy łapałem.
Ja go podniosę.
Teraz. Dobra, chodźcie stąd.
Dzięki.
Spoko.
Omg, omg, omg.
Że sobie menu włączyłem przez przypadek. Chwilę miałem ten menu na ten.
Długie masz palce, ja escape'a sięgasz.
Nie, ja mam na myszce menu, wiesz? Też. Ustawiłem sobie menu na myszce po tym jak...
Mhm.
<clears throat> Bo ja mam myszkę, tam mamy profile różne na myszce, tak? Ustawiłem sobie tam escape'a po tym jak grając...
Dobra, wytargać ją z tego rogu.
Kto tam z nią siedzi?
Ja chcę wyfirować z...
To wyfirowałeś mi małpę jak na razie.
<laughs>
Dobra, pada już.
No.
No już.
I elegancko, po bólu.
A ustawiłem sobie menu na myszce po tym jak robiłem drugą postać na HC, jeszcze przed 1.04. I zmieniłem sobie profil i zripnął mi Mac
Aha.
Dobra, panowie, to ostatni lecimy i...
HC na 30 tam któryś. A jakby nie ripnął, to prawdopodobnie miał już dwie na HC 60. No ale ripnął się. Ale udaję, że to się nie stało, już tak sobie wmawiam, że to nie miało miejsca po prostu. Nie do końca z mojej winy, no niestety czasami, wiesz, nacisnę ten przycisk
Mhm.
walki, ja muszę trochę podbić tego.
O kurde, item za itemem mi się sprzedaje. Nie ma jak sobotni wieczór. No jedziemy, czysta formalność to i...
No, jeszcze lepszy czas niż ostatnio.
Mhm.
Ja jestem szczęśliwy, bym parity zaliczył.
Słucham?
Oj tam, oj tam ty.
<laughs>
Narzekasz.
Mhm.
Nie da ci się dogodzić.
Ale co ty powiedziałeś, wy? Bo ja nie słyszałem.
Nie, nie mówię, że ja jestem trochę niezadowolony, bo dwa razy zripłem.
To się wytnie.
<laughs> Jak chcesz, to zmienimy ciebie w czarny prostokąt.
<laughs>
I must wait to use that ability.
Podziękowania dla załogi HP oraz tajemniczego barbarzyńcy.
Tajemniczego czarnego trójkąta.
No Boże, znowu.
Co ty marudzisz znowu?
Nie, bo podwójna chmura mi się nałożyła. Puścił dymka na mnie.
Double Cloud of Awesome.
Gdzie? Nudy.
No, ta para jest jakaś taka mało ekscytująca.
Nie, no, bo akurat... Znaczy raczej tak się nie stanie, bo to nie spotka się z akceptacją szeroko pojętej społeczności graczy, ale powinni ich przypuścić. Bo są słabi, bardzo odstają poziomem od reszty.
No, sobie chwilę postoję na boczku.
Albo niech ich trochę tam pomiksują, no może... Nie wiem w sumie komu by ich można było dać. Po prostu są słabi już.
Powinien dostać Electricity Spike tych liczę obrażeniowe.
W zależności moim zdaniem od MP powinny być randomowo dobierane pary jakichś bossów.
O fuck!
Your intent.
To nie powinno być tak na sztywno, moim zdaniem.
No tak, no to wtedy byłby ten element zaskoczenia.
Jakby tam się komuś chciało podnieść, to...
No ja już się staram.
No okej, dzięki Wyw.
Proszę bardzo.
Byłby to element zaskoczenia, tak nie można byłoby strategii jakiejś tam.
Mhm.
Na bieżąco byłoby trzeba. O, to w sumie to byłoby bardzo świetne.
Nie trzeba było się. To było fajne, no to dobry pomysł, też mi się podoba.
My injuries are too severe.
<laughs> Magda i Zoltan Cool. Rozpieprzające.
Dobra.
Jak na was by wpłynęło 10% speeda?
Pewnie pozytywnie.
Nijako.
Dodatkowo.
Nie.
To znaczy nie, chodzi mi o ki wasze właśnie.
Nie wpłynęłoby w ogóle.
Nie, nie wiem, teraz to nie, no ale można by się tam do ubrać, bo to żeby wpłynęło, ale nie wiem, a co byś chciał zmienić?
Teleport właśnie bym usunął, a za to bym wstawił spowolnienie dla moba i dla was albo 10% szybkości ataku, albo
Dobrze, to takie słowo
Damage?
Poczekaj, poczekaj.
podsumowania tutaj przed zakończeniem filmiku.
21 minut tam to zajęło.
No, tak się robi Ubery na dziesiąteczce.